Wyobraź sobie, że znów masz 10 lat. Jaki ślad na twojej psychice odcisnąłby stream, który oglądasz i na którym ktoś jest bity, poniżany albo nawet gwałcony na żywo. A takie treści są dostępne w internecie dla dzieci na kilka kliknięć. Ale musimy pamiętać, że jest mnóstwo influencerów, którzy w dobrej sprawie wykorzystują swoje zasięgi. Ostatnio słuchałem podcastu, w którym padło takie stwierdzenie, że mózg dziecka w dzisiejszych czasach dziennie przetwarza tyle informacji, ile mózg człowieka w średniowieczu przetwarzał przez całe swoje życie. To ogromne obciążenie, ogromne przebodźcowanie, które musi nieść za sobą konsekwencje i razem z danymi, które wcześniej wam przytoczyłem, chciałbym teraz pokazać ten fragment raportu WHO, który przewiduje, że do 2030 roku depresja stanie się pierwszą, najczęściej diagnozowaną jednostką chorobową na świecie.